To ja wróciłem, tak, mówiłem, że nie będzie filmiku przez jakiś czas. Chociaż nie mówiłem, ale przepraszam was za to, że nie było filmiku ogólnie, bo ten, bo zachorowałem z mikstury niewidzialności, zrobiłem miksturę zatrucia, tak. Musicie mi wybaczyć. Ale wracamy do odcinka i dzisiaj zrobimy bombę atomową. Dajcie lajka pod od razu na początek, bo to co zobaczycie, yy, posracie się ze śmiechu. To dajemy. O, nie spodziewałem się, że w tym będzie skład. Dobra. Ech. Mm. Wow. Wlewamy spirytus. Mam nową substancję. A jakiś kwas z rący. No nie, wylało się. Nie. Wylało się. Dobra, stoi. Ech, substancję wybuchową. Yy, ten, jakiś tam kwas fasolny. Nie. Dobra. I ech, rozpuszczalnik. Ja to po prostu piję. Nie ma magazynu, żeby to trzymać. Dobra. To tak wlewamy. A, trochę się wylało. O, są ślimaki, dobra, to tak zaplanowałem. Daję, odkładam do... A, jeszcze jedną miksturę, dobra, tą. Dolewamy. Naleję to bez patrzenia. Nalewam to, prawda? Dobra. Yy, to odkładamy na miejsce. Yy, a, to na końcu. Dobra, teraz to. Dobra. To. Ech. Dobra. Wlewamy. To odkładamy. To wlewamy. Nie, szybko. Na szybcika. Dobra. Tyle wystarczy. I to na samym końcu. A całe wrzucimy. Dobra. I to powinno za chwilę wybuchnąć. To by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik się spodobał, bo mam, jestem na razie w bunkrze, bo wybuchło wszystko wokół mnie, <laughs> więc dobijajcie łapki i żegnam. Siema.